Na kilka dni przed startem A-klasowych rozgrywek gościliśmy z kamerą na treningu Czarnych Ostrowice. Okres przygotowawczy trwał od połowy lipca. Jak ten czas przepracowała drużyna?
Że przygotowania przebiegały zgodnie z planem. Troszeczkę yy, niepokoją troszeczkę wyniki sparingów, które niestety nie wygrywaliśmy, ale cieszy też remis, bo, który, który osiągnęliśmy u siebie. Yy, jeżeli chodzi o frekwencję, też jestem bardzo zadowolony, tak jak to dzisiaj widać, jest dwadzieścia piętnaście osób. Yy, tylko się cieszyć.
W Ostrowitem pojawiło się kilku nowych zawodników. W tym gronie są gracze, którzy mają za sobą występy w czwartej, a nawet w trzeciej lidze.
Prowadzenie Michała Walerczyka, Krystiana Augustyniaka, Jaskulskiego yy, miało to na celu, żeby zespół podniósł umiejętności, lepiej, lepiej grał w obronie, lepiej wyprowadzał piłkę w środku, żeby był więcej spokoju. I jeżeli chodzi o strzelanie goli, tutaj myślę, że Jaskuła też nam trochę pomoże.
Łatwo było przekonać chłopaków z wyższych klas, żeby do A-klasowego klubu przyszli, przyszli trenować i grać?
To jest pytanie bardzo trudne. Naprawdę było bardzo, bardzo trudno. To y, rozmowy, które się toczyły, to już naprawdę od dawien dawna y, z Krystianem i, i tutaj z Michałem, y, z Jaskim, y, z którym się znam już jak prowadziłem w Polanina, y, też długo rozmawiałem. Naprawdę to, to, to są ciężkie rozmowy. To trzeba dzwonić po dwadzieścia trzydzieści razy, namawiać, spotykać się, umawiać, żeby kogoś przekonać do gry w A-klasie. Ale myślę, że jeżeli nam się uda awansować do okręgówki, wtedy będzie o wiele łatwiej.
To jest główny cel na ten sezon?
Dla mnie i dla chłopaków tak. Myślę, że zarząd też, tutaj z prezesem jak rozmawiałem, chcemy awansować do Ligi Okręgowej.
W podobnym tonie o planach na nowy sezon wypowiada się prezes klubu.
Grupa w tym momencie trzynastozespołowa w A-klasie jest bardzo mocna. Będziemy chcieli walczyć o awans, a w pierwszej rundzie o naprawdę wysoką pozycję w tabeli.
Prezes odniósł się także do wzmocnień oraz budżetu klubu na nowy sezon. Kilka, kilku zawodników z wyższych lig przyszło grać w A-klasowym zespole. Czy ten budżet w jakiś sposób się powiększył?
Nie, budżet się nie powiększa, mamy ten sam budżet. Chłopacy chcą wspomóc naszą drużynę i myślę, że w pewien sposób też widzą pewien autorytet w trenerze, z którym chcą pracować.
Trenera Dziadkiewicza poprosiliśmy o komentarz do decyzji o rozszerzeniu rozgrywek A-klasy. Przypomnijmy, że w tym sezonie wystartuje nie dwanaście, a trzynaście drużyn.
Znaczy ja uważam, że każdy zespół więcej to jest lepiej dla polskiej piłki. To jest dodatkowa grupa młodzieży, dodatkowa grupa chłopaków, dodatkowy klub. Ci ludzie się nigdzie nie błąkają, po prostu chodzą na trening i trenują i to jest najważniejsze, a czy będzie trzynaście, czy czternaście, czy piętnaście, myślę, że tylko lepiej dla polskiej piłki.
W pierwszym ligowym meczu w najbliższą niedzielę Czarni zmierzą się z Z K S-em Zagórów.
No na pewno jedziemy wygrać, a czy nam się to uda, pokaże nam boisko i zweryfikuje. Z remisu też będziemy zadowoleni, ale główny, główna, główny nasz cel to jest zwycięstwo.
Po zwycięstwie z Polonusem Kazimierz Biskupi Czarni pozostają także w grze o Puchar Polski.
Priorytetem jest liga, to nie będziemy tu ukrywali, chcemy osiągnąć jak najlepszy wynik, czyli awansować. Jak się uda, to będzie super, jak nie, no to trudno, trzeba będzie coś dalej zmieniać. A jeżeli chodzi o puchar, ja w pucharze zawsze gram jak najwyżej, bo jeżeli się odpuszcza puchar, to później w lidze też się odpuści, można odpuścić mecz czy jeden czy drugi. Mamy szeroką kadrę, możemy grać i tu, i tu. A to jest zabawa dla chłopaków. Na razie są, nie są to zespoły z górnej półki, to jest okręgówka, ale na przykład dla takiego chłopaka gra na przykład z jakimś trzecioligowcem czy czwartoligowcem na naszym boisku, to jest wielka przyjemność i frajda.
Czarni Ostrowite to nie tylko drużyna seniorów.
Czarni na sezon dwa tysiące szesnasty do ligi zgłosili trzy, zgłosili trzy drużyny: Orlik Żak, junior młodszy i drużyna seniorska występująca w A-klasie.
Trenerem obu grup młodzieżowych w nowym sezonie będzie Włodzimierz Dunaj. W najbliższym numerze Kuriera Słupeckiego znajdziecie Państwo skarb kibica Czarnych Ostrowite na nowy sezon.